Wszystko przypomina mi o rowerze. <clears throat> Witam Was 16 października. <clears throat> Niedaleko mojego służbowego busika, który stoi tam. Wybrałem się na mały spacerek. <clears throat> Przepraszam za zakłócenia dźwiękowe, ale jeszcze jestem przeziębiony. Nie mam kiedy wyleżeć tego, bo pracuję. I tak wybrałem się, wiecie, na spacerek w czasie pracy. Mam trochę czasu. Powiedzmy, że godzinkę. Zrobiłem sobie kawkę. Wziąłem sobie sakiewkę na wszelki wypadek. <clears throat> Gdyby się coś trafiło aluminiowego. Pole przeorane chyba, nie znam się, chyba tak, jakoś tak. Las. Droga taka. Tam jest jakiś krzyż, dojdziemy do niego i zawrócimy. Niebo jest takie dzisiaj błękitne, takie jak lubię. <clears throat> Lubię te kolory, wiecie? Błękit nieba, zielone liście, które przechodzą już w złote, ponieważ jest jesień, jak wiecie. Brązowe pole, ciemnobrązowe, jasnobrązowa taka droga, powiedzmy, że szara miejscami. Lubię te kolory, wiecie? Kolory życia. Ach, przyjeżdżałem z pracy, wiecie, i do domu już zmęczony, więc nie podejmowałem żadnych akcji filmowych, tylko kawka, <coughs> obiad, kolacja. W poniedziałek i wtorek mam najwięcej roboty. Kilka razy dziennie się spocę, bo ładuję paczki na auto, potem te paczki wyładowywuję na bazie i tak dalej. Także, jak mówi Biblia, w pocie czoła będę zdobywał mój chleb. I tak się to dzieje. Dzisiaj już jest troszeczkę luzu, bo jest środa. Te dwa dni, wtorek, przepraszam, poniedziałek, wtorek mam też Częstochowę, ponieważ robię jakby nie swoją robotę, tak? Robię czyjąś robotę, którą na mnie zrzucili, bo tam człowiek się nie zabierza z tym wszystkimi paczkami, no i ja tam jeżdżę. No i teraz przyjdzie jeszcze coś więcej od piątku. Będę robił jeszcze kogoś innego robotę, bo ktoś tam się dziecko urodziło, czy coś, czy się ma rodzić, no i za kolegę będę robił inną trasę, dalszą. Także <clears throat> Nie ma spokoju, że tak powiem. No ale pracować trzeba, nie? Dobra, dalej nie będę szedł. Tutaj jest taki jakiś pomnik. Torbę sobie wziąłem na wyrost, ale innej nie ma, mam tylko taką dużą. Żadnej puszki nie było. Kwiatki sztuczne. Tutaj jakieś grzybki małe rosną. Dobra, wracamy, moi drodzy. Także pozdrawiam wszystkich moich miłych widzów. Strażak Recykling kanał, pozdrawiam serdecznie. Peweks Recykling, drugi kanał, pozdrawiam serdecznie. Marcin 87, pozdrawiam serdecznie. No i zbieraczy przeszłości też pozdrawiam serdecznie. Rękę muszę zmienić, bo mi już boli, wiecie? O, udała się ta operacja. Torba się nie przydała, ale wiecie jak to jest. Jakbym jej nie wziął, to by była kumulacja puszek i butelek zwrotnych gdzieś w jednym miejscu. A że ją wziąłem, no to nie ma nic. Wiem, gdzie jest kumulacja. Będę jechał tam dzisiaj, przejeżdżał w Żorach i tam sobie zajrzę i może tam będzie leżało. To zabiorę te puszki przynajmniej. O, to jakaś drzewo było chyba, albo dziura jakaś, nie wiem. <clears throat> Także będąc przeziębiony, cały czas pracuję i się nie poddaję, tak? Robię swoje. Przejechał rowerzysta, więc obróciłem kadr, żeby nie nagrywać wszystkich. W lesie wszedłem tam troszeczkę do lasu, ale tylko same śmiecie, wiecie, także nie ma co tam wchodzić, lepiej przy drodze sobie pochodzić. Taki spacerek jest wskazany, kiedy cały czas się siedzi, wiecie, w aucie. To też się ruszam, nie, bo muszę załadować w kilku miejscach paczki. Zajrzymy tutaj do lasu? Zajrzymy. Tu płynie taki, o, słoik leży. Tu płynie taki ciek wodny, obetonowany. No, w lesie jest przyjemnie, bo jest czyste powietrze i tak dalej, takie leśne. Ale ogólnie Ja się na grzybach nie znam, śmieci nie zbieram, więc nic tam po mnie. Uciekam do busika, kawka przygotowana, filmik wrzucę i liczę na wasze komentarze, że zostawicie komentarzyk, łapkę w górę oraz zasubskrybujecie ten kanał. Pomoże mi to w rozwoju. <clears throat> I powracamy do znaczka, od którego rozpoczęliśmy. Mam ochotę wsiąść na rower, ale wiecie, przychodzę z pracy zmęczony. <clears throat> Jestem przeziębiony. No i pozostaje mi tylko zjeść obiad, kolację, spać i rano znowu do pracy wstać.